Zapraszam bardzo serdecznie na prezentację kart Tarot Omphalos. Tarot ten składa się z osiemdziesięciu kart, jest zapakowany w miękkie pudełko. Na pudełku widzisz napis w języku polskim i w języku greckim oraz fragmenty świątyń z Delfów. Dlaczego taka nazwa? Tarot Omphalos służy do wróżenia, a jak wiadomo, taką kolebką wróżenia było miejsce w świątyni Apollina właśnie w Delfach i to miejsce nazywane było również pępkiem świata. Pępek, czyli Omphalos w języku greckim. Na okładce książeczki, która jest dołączona do kart, widać właśnie fragment świątyni Apollina z jednej strony, a z drugiej strony jest historyczny pępek świata. Ta Omphalos w języku pępek, czyli Omphalos w języku greckim. W tej broszurze, w tej książce znajdziecie opisy, podstawowe opisy każdej z kart, a również na końcu znajdziecie dwa bardzo ważne rozkłady, tarotowe komnaty i życiowe przystanki, które pomogą Wam zrobić rozkład sięgający daleko w przyszłość. Ta broszura jest w języku polskim, ale możecie również zamówić broszurę w języku angielskim, a później będzie można również w języku greckim. Rewers tych kart wygląda tak. Dookoła złoty ornament typowy, tak typowy, charakterystyczny dla Grecji. Na środku widać serce zrzucone w morze. To serce składa się z gałązek oliwnych. Początkowo miał być, rewers miał wyglądać inaczej, ale w trakcie tworzenia tych kart pojawił się w moich wizjach opiekun kart i to właśnie jego propozycja była, aby rzucić taki wieniec w kształcie serca w morze. Dodam, że karty te powstawały w miejscu, w którym mieszkam ostatnie trzy lata i w, z którego mam bardzo dobry widok i na morze, i właśnie na gaj oliwny. A teraz prezentacja wszystkich kart. Kartą pierwszą jest karta Pępowina z numerem zero. Następnie karta Maga, kapłanki, czyli Pythii z Grecji, z Aten, właśnie, przepraszam, nie z Aten, tylko właśnie z Delfów, kapłanki, która przepowiadała przyszłość w świątyni Apollina. Cesarzowa, cesarz. Tutaj na tej karcie cesarzowa mamy Herę, czyli Irę, tak. Mamy tutaj Zeusa, to jest kapłan, karta kochanków, Rydwan i bogini Afrodyta, karta siły i bogini Athena, Karta Pustelnik, Koło Fortuny, Sprawiedliwość, Wisielec, Śmierć. Każda z tych kart ma podpis w języku polskim, greckim i angielskim. Karta Umiarkowanie, karta Diabeł, Wieża i Wyspa Santorini. Karta Gwiazda, Księżyc i Zakynthos, Słońce i Bóg Słońca, Sąd Ostateczny, karta Świat i bogini Gaja na nim, Pramatka Ziemi. I tutaj mamy naszego wędrowca, a na nim, tak jak na karcie numer zero, Bóg Uroboros, ale również jest już on w takiej wersji bardziej dojrzałej tutaj. Jak widzicie, kartę wędrowca, typową kartę wędrowca rozdzieliłam na dwie części. Jedna z nich to właśnie pępę, pępowina z numerem zero, a druga to wędrowiec z numerem dwadzieścia dwa. I teraz arkana małe. As buław, dwójka buław, trójka buław, czwórka buław, piątka buław, szóstka buław, siódemka buław, ósemka buław, dziewiątka buław, dziesiątka. I teraz as pucharów, dwójka pucharów, trójka pucharów, czwórka, piątka, szóstka. Ojej, przepraszam, szóstka mieczy mi się zaplątała. Szóstka pucharów, siódemka pucharów, ósemka pucharów, dziewiątka pucharów i dziesiątka pucharów. Następnie as denarów, dwójka denarów, trójka, czwórka, piątka denarów, szóstka denarów, siódemka denarów, ósemka denarów, dziewiątka denarów i dziesiątka denarów. As mieczy, dwójka mieczy, trójka mieczy, czwórka, piątka mieczy, szóstka mieczy, siódemka mieczy, ósemka mieczy i nić Ariadny, dziewiątka mieczy, dziesiątka mieczy. I teraz paziowie. Paź buław, paź pucharów, paź denarów i paź mieczy. I rycerze. Rycerz buław i Herkules, rycerz pucharów, rycerz denarów i rycerz mieczy. I następnie królowa buław, królowa pucharów, królowa denarów, królowa mieczy, król, teraz król buław, król pucharów, król denarów, król mieczy. I ostatnia karta to karta duszy. Jak widzicie, mamy tutaj takie dwie dodatkowe karty. Jest nią karta, może wezmę tak, żeby było lepiej widać. Jest nią karta pępowina i karta duszy. To są te dwie karty, które dodatkowo towarzyszą tej talii. Moi kochani, tutaj w tej talii pozwoliłam sobie dołożyć do niej kartę duszy, która reprezentuje właśnie lekcje karmiczne na tu i teraz. Kartę duszy ogólnie reprezentuje, tak jak zwykle w każdej karcie Tarota, karta sąd, natomiast ta karta duszy i karta nieskończoności pokazuje lekcje na tu i teraz, które, które są przed nami, jakby ułatwia nam spojrzenie na nie. A więc zobaczcie różnicę, tutaj jest, może to jeszcze pokażę tak. Mamy Bóg Uroboros na pępowinie i Bóg Uroboros na wędrowcu, z tym, że tutaj pępowina jest w środku jeszcze pusta, nie zamieszkała, nie, nie, nie ma tutaj jeszcze doświadczeń z tego wcielenia. Jest to zupełnie nowy początek w danej, w danym temacie, w danym sprawie, w danym wcieleniu, w zależności od rozpatrywanej kwestii. Natomiast tutaj mamy już dojrzałego człowieka, który ponownie wchodzi w jakiś bardzo nowy dla niego etap życia. Moi kochani, te karty można zamówić u mnie. Proszę napisać na e-maila, który jest widoczny w opisie. Bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do pracy z tymi kartami, do zapoznania się z tym, co jest tutaj najpierw opisane. Jest opisany każdy Bóg w kilku słowach, który, każdy Bóg, który gości na danej karcie.
Również te karty, oprócz tego, że mówią to wszystko, o czym mówi każdy tarot, to jeszcze zwracają Waszą uwagę bardzo dokładnie, a zwłaszcza arkana małe, na czakry, na to, co się dzieje z Waszymi czakrami. Te kolory, które są tłem, są stworzone właśnie po to, aby zwracać Waszą uwagę, naszą uwagę na to, co dzieje się z daną czakrą. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia na kolejnym filmiku.